Trakcie badań nad życiorysem politycznym I P N odkrył dokumenty dotyczące nazwisk agentów, którzy pracowali i rozpracowali w imieniu bezpieki środowisko. Chciałbym te nazwiska odczytać. Nie jest to żadna chwała i hołd. Natomiast chcę, żeby Państwo wiedzieli, że wśród polskich nazwisk są, byli również ludzie, którzy donosili na działaczy narodowych. Gdyby pan prezes mógł to.
Przedtem jednak chciałbym wymienić nazwiska członków Polskiego Komitetu Obrony Życia, Rodziny i Narodu, żebyście Państwo ich sobie obejrzeli. Więc najprzód drugi rzecznik Janusz Bukowski. Proszę Cię bardzo, ujawnij się. Dziękuję bardzo. Ksiądz Bogusław Jeżycki, jeśli jest, widziałem go. Jest. Drugi niestety nie żyje. Teraz doktor Krzysztof Kawęcki, redaktor Samoobrony Polskiej. Dziękuję bardzo. I Jerzy Zieliński tutaj siedzący. Proszę bardzo. Członek Polskiego Komitetu. Proszę. Proszę. Teraz ujawniam nazwiska agentów, którzy inwigilowali Ligę Narodowo-Demokratyczną bądź jej członków. I Witold Nastiuszonek, pseudonim Warszawiak.
Mój sąsiad.
Przemek był z nim przyjaźni długiej. Szczepański Bogusław, T W Ryszard. Iwan Mirosław, T W Marta, tu się jak kobieta nazwał. Teraz jest Góra Bronisław, to jest z Biblioteki Uniwersyteckiej, kontakt operacyjny Bronek. Następnie Rozwadowska Kucharska, T W Wanda, miejsce pracy Warszawska Spółdzielnia Mieszkaniowa. I jest jeszcze Kretowicz Chrystian Wojciech, T W Heniek, Glazer Andrzej, ten o którym mówiłem, T W Zagórski Z, Zagórski Zbyszek i Mielski Józef, informator T W S dwadzieścia cztery, Połomski Józef, T W Bruno, I chyba największe, a jest Stachnik Tadeusz, T W Tarnowski. I chyba największe osiągnięcie bezpieki to jest werbowanie na tajnego agenta Józefa Koseckiego, szefa naszej organizacji. Szefa naszej organizacji, który został tajnym współpracownikiem od grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego. Gdyby były jakieś wątpliwości, ponieważ Kossecki szerzy gwałtowną propagandę, że nigdy nie był, to ja oświadczam, że jestem w posiadaniu jego kilkudziesięciu odręcznie pisanych doniesień do bezpieki, do pułkownika Komorowskiego, potem przepisywano to na maszynie i tytułowano zawiadomienie. Także tyle mam do powiedzenia. Dziękuję.